Konsumować krzaki. Zobaczcie, jakie bogactwo. Jeszcze kurde gałąź łamała. Stare drzewo. Chociaż i tak młode jak na farmę. O. Ale tutaj widzę piękny odrost. Można było wszystko ściąć na rzecz tego. Ładne drzewo by się uhodowało. O. Dobra śliwka z tym, że wiecie, no z tymi robakami, nie? Ale no jest taka ilość, to tutaj też jak dojeżdżają, to nie ma opcji, żebyś nie znalazł. Może ten? Nie, już widzę. Widzisz taki osoczek, to znaczy, że robak się przebił. Jest robaczywka. Pierwsze śliwki robaczywki, nie? To później dopiero. Później dopiero będą jakieś tam lepsze. Te spadną. Macie, jak dziki chmiel rośnie. Ale hałasu od rana. No kurde, tysiąckroć lepiej, żeby ci pociągi jeździły. Szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy nie ma tutaj już tych towarowych aż tyle i szynobusy jeżdżą, nie? Które są bardzo ciche. Niż ta właśnie budowa. Tutaj to teraz hałasują. Kurczę. No, kiedyś minie. <clears throat> Jeszcze jeżdżą, to kurzą. Kurde, te siano moje z kurzem będzie, deszczu nie ma, nie obmyję. No, nie, tam. Ludzie tak strasznie, nie gadaj, farmer, kurde. No kurczak, wyskakuj. O, karmi go, patrz. Sprytna kura. Jak tam wysiadujesz coś jeszcze? Kura. Do góry. O, wątpię. No, one też się wykluły. Dwa chyba w 2 dni. A trzeci jeszcze po 2 dniach, to 4 dni się kluły, 3. No jest tam, póki jeszcze tutaj siedzi, niech siedzi, co to mi przeszkadza. O.
No dziewczyny, dzisiaj to zapiszcie, jak zobaczycie, jaką robotę farmer zrobił. Zobacz, prawie już nie ma. Parę worków zostało. Nie, tutaj jest z 200 kilo. No, gdzie? Nie, więcej, 250 gdzieś. No, worek miał z 1100, 1200 pewnie. Na oko. Wczoraj robiłem, nie wiem czy pokazywałem, małym traktorkiem, małą przyczepką, no ale co to? Tam 4 worki ze 180 kilo może ładowałem i wiecie, i strach, nie, że tam coś pęknie w przyczepce. Zresztą benzyny on może tyle by zażarł, jakbym to miał wozić wszystko. Żebym kupił kurde z dwa wory zboża. Jedziemy i będę to w króliczarni do worka wsypię. I tak będzie to na pierwsze skarmienie, więc taka to akcja się szykuje. A upał, kurde, idę zaraz nura dam, tylko to zawiozę. I będę dzisiaj tak się chłodził, co przyczepa, a nawet i częściej pewnie, bo dopiero jest chyba w pół do 11. No niestety, póki swoje sprawy poogarniam od rana, no to tak zostaje mi później między 10 a 11 mogę się brać za takie właśnie roboty. No ale to nic. Wiecie, jeszcze za młody jestem, żeby się wykończyć raczej przy robocie. Tak jeszcze z 5 lat i dopiero będzie trzeba uważać, żeby nie paść. Klakier, co ty myślisz, że nie wyhamuje? Aż się pod koła podłożył, że tylko za daleko nie cofnął. O, na paletkę, big bag i kurczę, będziemy ładować. Najlepszy pomysł, jaki miałem dzisiaj chyba. Właśnie z tym transportem tutaj. Po co to gdzieś po garażach chować, jak to dla kur, to ile? To do miesiąca czasu. Z tym, co zostało i będzie zładowane, zostanie pełen spichlerz.
Ostatni pasek pola.
A tamta moneta, co wcześniej znalazłeś? 1905.
Widzowie napiszą, co to jest. Spójrzcie na to wszystko. Zaczyna wyglądać jak gospodarstwo rolne. Się nie mylę? Czy się mylę? Spichlerz plombujemy, proszę państwa. O! Tak o, kurwa. O. Zobaczcie, pełen worek. O. Tutaj zmieszałem z owsem delikatnie, nie? Przy nabieraniu to lepiej będzie zmieszane. Ale tak na oko z 3-4% owsa. Dla kur niosek. No i tutaj mieszanka z, nie wiem, z 15% pszenżyto w owsie. No, tak więc tak się uzupełniłem. No i mam jeszcze 3 prawie pełne worki owsu. Jeden worek troszeczkę zanieczyszczony, ale to nic, to dla kóz to i z upinami, ze wszystkim, koza takie rzeczy, to wszystko zeżre. Znaczy tutaj mamy pszenżyto, no ale tam jest owiec, nie owsianka, więc ona to wszystko powinna zjeść. No, tutaj trochę się stało, ale to w 2 dni skarmię, bo to z 20 kilo. Tak więc tyle z akcji pszenżyto. No i z owsem jeszcze walka została, ale to już mamy w pół do pierwszej czy pierwszą. Jest za ciężko, także to jest robota dla jednego, ale na parę dni. Szczególnie, że upały po 30 stopni. O, woda się leje. Dobra, się rozłączam bez odbioru. No i poidło w końcu się udało, proszę państwa. Nie cieknie nic. Od rana stoi woda. Tak więc wystarczy zamontować. Się zobaczy. No ale jak gdzieś pęknie, bo to silikon jest, a silikonem to ja nie robiłem. No to będzie trzeba zakupić mamuta tubkę i porobić takich poidł więcej i tyle. <clears throat> No, ten mamut jednak jest twardy, więc wytrzyma długo, no jak tamty już przecież 2 lata. Bezproblemowo poidła wiszą. O, no to jest wygoda, szczególnie w upały i szczególnie jak masz klatkę na 10, załóżmy, królików. No to 2 razy w tygodniu, czy tam 3 razy napełnisz. Tak jak dzisiaj napełniłem, już się nie martwię, nawet jak jutro zapomnę sprawdzić, to i tak jeszcze jutro tego nie wypiją. Tak więc nie ma opcji, żeby tutaj susza dotknęła, nie? Bo to jest najgorzej właśnie. Jest upał, one suche jedzą, bo i nawet zielonka tyle wody nie ma już teraz przy takich upałach. No, więc pół dnia czy cały dzień bez wody to jest dla królika lipa. Przestaje pobierać, przestaje rosnąć, męczy się. A tak o kurde, wiecie.
Dyszy, no, ale to on się chłodzi w ten sposób, przytulony do ściany, więc i tak tutaj nie jest źle. Źle to było w tamtej klatce, bo się nagrzewała od południa, o człowieku, to tam wieczorem bez wiatru jeszcze, to tam była lipa, a tutaj cień całą dobę. Takie przewiewne, fajne miejsce, duże jest przesiadkowanie, nie ma jakichś ścian, po prostu otwarte. Duża przestrzeń otwarta jest na dopływ powietrza, wymianę powietrza, nie? Więc polecam budować takie mniej więcej klatki, żeby ten królik miał jako takie warunki do bytowania w lato. A na zimę można zawsze jedne, drugie drzwi zasłonić też, nie? Czymkolwiek, żeby nie pizgało. Chociaż tutaj przy ścianie to też raczej spokojniejsza miejscóweczka. Dobra, idę, bo kurde gorąco. Walnę nura i do domu leżeć, odpoczywać, a już później gdzieś, nie wiem, po trzeciej pewnie dopiero da radę wyjść. Będę myślał, co dalej z tym wszystkim robić. Co, maleńka? Pogadamy chwilę? Widzowie odwykną, nie będą wiedzieli, co u ciebie. To jak telenowela. O, zobacz, gdzie Aria leży sobie. <laughs> Dobrze, kozie, co? Koza to jak wyrafinowana kobieta, wiesz. Dobrze wie, czego chce. O. No. Ogórasy widać już schną. Trochę z choroby, trochę z suszy. Już się wyplonowały po prostu i tak z paru krzaków tyle co było, to jest wystarczające jak dla mnie. Dziś noc podlewania, mausery od szklarni mam pełne, tutaj też będzie trzeba zbiornik napełnić na noc, żeby się podlewało i papryki. Może w weekend zbiorę, akurat na poniedziałek, jakbym miał paczkę wysyłać, to parę papryk, czemu nie, one są teraz bardzo dobre. Bardzo w fajnej temperaturze dojrzewają, mają wodę, więc są bardzo smaczne. Później już jesienne, to już takie mniej smaczne są, bo już nie ma tyle słońca. O, ziemniaczki też można wykopać. Czemu nie? Skoszone elegancko. O, a winogrona już nie podlewam. Już korzeń przy takiej suszy to na pewno ładnie się rozwija. Szuka tej wody, drąży. Wiadomo, to jest bardzo dobre. W następnym roku, jak dobrze pójdzie, to one urosną nawet 2-3 metry mogą łozy pójść, jak dobry system korzeniowy i tam się podleje zraz. Załóżmy, zasilać to raczej nie będę, bo tutaj było trochę podsypane pod korzeń. Zresztą winogrona chyba nie są zbyt wymagające, one gdzieś tam na tych skałach, na wzgórzach, na górach rosną. O, to pinambur, zobacz. Glina.
Dziadowska ziemia, zobacz. Jaka to jest ziemia. O, jak skała przyschła. <clears throat> A topinambur poszedł i ma się kurde elegancko, nie? I jak tylko będzie mokro, że da się widły wbić, no to wykopiesz i będziesz z dwóch krzaków, to masz kurde obiad dla 5 osób. Nie? Tak więc taka jest to uprawa topinamburu. Kto widział wykopki, jak z Łukaszem w tamtym roku żeśmy kopali, jeszcze chyba wczesną wiosną, czy tam jeszcze w zimę, nie pamiętam, to zobaczycie, ile można łatwo wykopać, a z topinamburem nic nie robisz, kompletnie nic możesz. Ja chyba tutaj, chociaż w tym roku nie pamiętam, chyba nie, nie, raczej. Nawet nie kosiłem między krzakami żadnego zielska, on się jak przebił, to się wybił i już on wszystko tutaj zagłuszył, nie? Ma już teraz spokojnie 3 metry, nawet więcej pewnie niektóre pały. Tak więc ciekawe, jak co tam pod spodem, ale myślę, że był mokry początek sezonu, do połowy lata mokro było. Tak więc myślę, że i nieźle tutaj to porosło. Ale to przyjdzie pora, to sprawdzimy. Subskrybujcie kanał, to na pewno nie ominie Was ta przyjemność obserwować, jak właśnie takie zaniedbane, nic nie robienie no, plonuje, nie? Z głodu w dzisiejszych czasach umrzeć to trzeba mieć naprawdę talent albo być leniem do kwadratu. Nawet ten odkładzik mój, znaczy odkładzik, jak patrzyłem, to tam 5 ramek nabitych pszczoły. Tak więc jak zamienią ciasto, które im podałem parę dni temu, przetworzą i będzie czerw zasklepiony, to pójdzie wszystko na ul nowy. I będzie podpisany, będzie dedykowany ten ul, który ostatnio zrobiłem. Tak więc na pewno ktoś będzie szczęśliwy. Już jest zresztą. O. Oby przezimować. Na ten miód nawłociowy nie ma co się nastawiać, nie ma co zawalać terminów, nie? Bo ja myślę, że w pierwszym tygodniu, no jakoś do 10, żeby zacząć już takie poważniejsze zakarmianie rodzin, nie? Jeszcze zależy od stanu, co tam będą miały, no ale wiadomo, ten miód. Zresztą ja obserwuję pogodę i tak za 2 tygodnie gdzieś ma być już chłód, mniej jak 20 stopni w dzień. Tak więc taka jesień może już nawet przyjść, nie? Tak więc będzie trzeba to z główką rozegrać. Nie za duży. Niech sobie dojrzewa, nie? O. A pachnie tu melonami? Kurczę. Idę zjeść chyba. Gdzie zjeść? Do lodówki trzeba włożyć. Już on pewnie dojrzał na werandzie.
Tak. Myślę, że tak. Na co tu czekać? Jeszcze się zepsuje. Do lodówki i zjeść wieczorem. Nie wiem, co z tą pogodą się porobiło. Pali jak nie wiem. Jest kurde 16? Przed 16? 30 parę stopni. No tutaj od budynku trochę, nie? Ale jest 30 według prognoz. Nie wiem, który dzień z kolei. Strasznie pali. Normalnie jak w środku lata. Albo nie wiem, to chyba majowe chyba takie upały są, że słońce jest wysoko. Maj, czerwiec, czerwiec gdzieś. A to zaraz wrzesień. No dobrze, proszę Państwa, upał upałem, ale trzeba tutaj zrobić robotę. Tutaj w cieniu to całkiem przyjemnie, przewiewnie jest, wiecie. Od razu inaczej. Da radę robić. <clears throat> Dobrze, wkręty są, to. Metrówka jest, dobra. To tylko piłę przynieść i wkrętarkę. I będzie jazda. Tą ścianę zrobimy, żeby tutaj dopiąć róg siatką. I ten wybieg, nie? Ta część wybiegu po prostu będzie już dla kóz otwarta, więc jutro bym sobie wziął, udostępnił koziołkom ten wybieg, a tamten jest bardziej łysy, to kózkom bym udostępnił, bo one by miały dostęp do koziarni, a w koziarni już coś tam bym może im skosił świeżego do paśników, więc one by też miały zielonkę cały dzień, bo tutaj no, to wiadomo, koziołki będą miały co gryźć na parę dni ładnych. Ładnie chodzą, teraz się pasą. Tak więc w tamtym roku było zarośnięte, bo było mało kóz, po prostu nie nadążyły i zarosło, a w tym roku jak tych kóz jest trochę, no to one już chodzą i przy ziemi ładnie też w miarę gryzą. Nie jest tak, że tutaj krzaki jakieś zostawiają po prostu. One wybierają, chodzą po całości, wybierają co najlepsze, co im pasuje, nie? No a tutaj widzimy sporo koniczynki, jakichś innych chwastów i one to wszystko wyskubują, wyszukują i mają tam jakąś kolejność po prostu. Jak już nic nie ma, no to zjadają jakieś inne chwasty, nie? Które może mniej im odpowiadają. Wieczorem bardzo ładnie się pasą, jak jest chłodniej, teraz jest gorąco. Tak jak ten dziadu, kurde, leży pod daszkiem sobie. Się urządził, trzeba mu przyznać. Okej, proszę Państwa, zrobione, zagrodzone. Reszta już zależy od Brunona, czy się zlituje, czy rozdupcy wszystko. Nie, póki co to jakiś opanowany. Jęczy to jęczy, pojęczy trochę. Każdemu przejdzie. Nie, Bruno? Chodź tutaj na wybieg. O. To nie podstęp. Dawaj, stestuj trawkę. No? Się boi. Wie, że ze mną na pieńku ma.
Widziałeś? Se podlewanie na włoci zamówiłem. Trzeba wiedzieć, co z pieniędzmi robić. Mamy wieczór. Pszczółki poszły w kimę. Tak więc, no, się idzie przy tym, to pachnie trochę miodkiem. Się uspokoiły, się narobiły widocznie. Zobaczmy jakąś tam najsilniejszą rodzinę, jedną z silniejszych. Jak to wygląda? No, 1/4, 1/5. Może jest. O, coś tam. Nie to, że pusto. Czyli w nadstawce trochę pracują. Bardzo dobrze.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.